one hundred twenty-eight drivers altogether for the classic cars.
Pierwszy etap Dakar Classic dwa tysiące dwadzieścia cztery to była dla nas prawdziwa lekcja pokory po wczorajszym dobrym prologu. Dzisiaj prawdziwy długi, długi etap, dwieście kilometrów dojazdówki, następnie dwieście siedemdziesiąt osiem kilometrów jazdy sportowej i końcówka jeszcze po asfalcie, dodatkowe sto dwadzieścia kilometrów. Trzeci etap za nami, który tak naprawdę, naprawdę jest jedną z części dwudniowego maratonu. To znaczy, że dzisiaj skończyliśmy część sportową, teraz mamy dwugodzinny serwis, tak jak na, na rajdzie Baja Poland.
I wyjeżdżamy z tego serwisu, jedziemy około stu siedemdziesięciu kilometrów na nocny biwak, bez serwisu, bez naszej ciężarówki, bez niczego. Musimy zabrać ze sobą teraz namioty, śpiwory, rzeczy na jutro, bo jutro druga część tego etapu maratońskiego, czyli etap czwarty. Tak jest liczone na, na stronie internetowej i w wynikach, natomiast jest to połączony, połączone dwa etapy w, jeden, w jedną zabawę maratońską. Czyli dzisiaj jedziemy, śpimy gdzieś na pustyni, bez naszych mechaników, bez naszych łóżek. Ciemny poranek na pustyni. Jesteśmy po nocce na biwaku etapu maratońskiego, w który ruszamy za jakieś czterdzieści minut. Dzisiaj etap krótszy, jeśli chodzi o sekcję sportową, bo tylko dwieście kilometrów, trzy odcinki na regularność plus na końcu test wydm. Natomiast dwie długie dojazdówki. Na początku sto siedemdziesiąt kilometrów, ponad dwie godziny jazdy i potem chyba z dwieście kilometrów do kolejnego biwaku Al-Hofuf, więc poza jazdą sportową po prostu dużo zwiedzania Arabii Saudyjskiej, która po prostu jest niesamowita, jak się jeździ nawet samochodem na dojazdówkach. Jesteśmy wypoczęci. Wczoraj padliśmy jak muchy wieczorem, także dobra, dobra, dobra dla nas taka wiadomość, że mamy siły, żeby dzisiaj walczyć. Jesteśmy jakieś pół godziny przed startem do kolejnego etapu, piątego już części sportowej. Po prawie dwugodzinnej dojazdówce wyjechaliśmy w środku nocy o czwartej czterdzieści pięć.
Zaczynamy właśnie R T sześć jeden, który jest pierwszym odcinkiem pomiarowym dzisiejszego odcinka sportowego, a dzisiejszy odcinek sportowy jest pierwszym odcinkiem z maratonu czterdzieści osiem H. Znaczy to tyle, że po ukończeniu dzisiejszego całego odcinka sportowego mamy biwak gdzieś na pustyni w okolicach miejscowości Haradh. Jeśli myśleliście, że przyjeżdżając na Dakar zyskacie motorsportową sławę, spo-, pieniądze sponsorów i zainteresowanie kobiet, to na razie jesteśmy na biwaku. W środku etapu maratońskiego, czyli długiego odcinka, który ma około dziewięćset kilometrów, z czego, y, część sportowa to jest chyba z sześćset, to więcej ma ten odcinek. Dzisiaj przejechaliśmy już trzysta kilometrów po wydmach. Były dwa odcinka nawi-, dwa odcinki nawigacyjne i dwa regularnościowe. Przyjechaliśmy na metę, gdzie za, e, metę sportową dzisiaj, zatankowaliśmy samochód i jesteśmy skierowani na biwak. Na moje pytanie o toaletę albo takie inne rzeczy, no to dostaliśmy racje żywieniowe na dwadzieścia cztery godziny i taki mikrokocherek. Mamy tutaj dwie puszki losowo do wyboru. Jakieś ciasteczka, jakieś, jakieś chusteczki, o, sardynki i taki zestaw przeżycia musi nam wystarczyć do jutra do skończenia etapu, pewnie koło godziny dwunastej, a żeby było jeszcze przyjemniej, dostaliśmy bardzo fajne cztery kubeczki, dwa na Arka, dwa dla mnie, czyli jakby nam się chciało pić i nie chciało pić, to mamy pełen zestaw przed spaniem.
Ukończyliśmy maraton czterdzieści osiem chrono, no niesamowite wrażenia z tej przygody. Dwa dni w rajdówce plus biwak na pustyni. Rozumiem, po co to zrobił organizator, to jest naprawdę bardzo fajny element dodatkowy całej rywalizacji, ale najważniejsze, jesteśmy w połowie. Jesteśmy w połowie całego rajdu, cali, zdrowi, w świetnej kondycji fizycznej. Samochód jest fantastycznie przygotowany. Wczoraj na biwaku byliśmy chyba jedną z licznych załóg, która nawet maski nie otworzyła, bo nie było, bo nie było po co. Pół dystansu za nami, dwa maratony za nami, bardzo trudny eliminacyjny etap piąty, po której część załóg zostało po prostu wyeliminowanych, tak, i dalej, dalej nie jedzie. Jesteśmy jedyną polską załogą, która wystartowała do etapu chrono i go ukończyła. Dakar Classic to rywalizacja sportowa dla kierowców, którzy poruszają się samochodami wyprodukowanymi przed rokiem dwutysięcznym i takimi, które kiedykolwiek startowały w rajdzie Dakar. Stąd możemy zobaczyć konstrukcje, które dosyć dobrze znamy z historii, a tutaj mają jakby szansę na powrót znowu do środowiska rajdowego na poziomie rajdu Dakar.
Tak to się mówi? Czy Dakar jest nieprzewidywalny? No jest, słuchajcie. Dzisiaj na początku testu Dune niestety wydachowaliśmy przez przód. Tu jest taka wydma, która z tej strony, która jest za kamerą, jest całkiem łagodna i nagle się urwała. Samochód nam podeszedł e, silnikiem do przodu, niestety tak niefortunnie, że się wbił. Prędkość musiała być trochę za duża, mimo że to odpuściłem dosyć mocno przed tym szczytem. Nie spodziewałem się, że ona się tak utnie, bo to taka niewyglądająca na przednią część samochodu. Chwilę się zastanowił, obrócił się jeszcze jakoś śmiesznie i spadł na, na dach. Także czekamy na samochód serwisowy, który nas postawi na koła, doprowadzi nas do biwaku. Takie życie, ale przygoda niesamowita. Etap siódmy po przerwie. No dzisiaj <laughs> dodał nam bardzo dużo emocji po bardzo dobrym poranku, po dwóch R T kach bardzo ładnie przejechanych, siedemnaste i dwudzieste miejsce, bardzo czysto, jeśli chodzi o precyzję prowadzenia. Teraz tutaj się wjeżdżam w tę, w tę regularność. Potem przepięknie pojechany odcinek nawigacyjny na zero punktów karnych, także pierwszy wynik z kilkoma innymi załogami. Test wydm oblany, przyznaję się bez bicia, odcinki R T coraz lepiej, odcinki nawigacyjne perfekcyjnie, także patrzymy z uśmiechem do przodu, zobaczymy, co będzie jutro. Chłopaki reperują auto, musi tutaj przejść badanie techniczne, bo no, wszyscy ten wypadek widzieli, także sędzia przyjdzie, obejrzy, czy wszystko jest dobrze poskładane. Jeśli będzie zadowolony, no to jutro jedziemy dalej. A jeżeli nie będzie zadowolony dzisiaj, no to poprawimy się jutro i jutro się jeszcze raz pokażemy. Na razie wszystko idzie ku dobremu. Tam chłopaki pracują, mają jeszcze dwie godziny, żeby to wszystko poskładać tak, żeby sędzia mógł obejrzeć. My się czujemy dobrze, nic takiego się nie stało, prędkość była nieduża, tym samochód działa, silnik tutaj na biwaku odpalił bez problemu, te wszystkie systemy właśnie antyrolkowe zadziałały, jeśli chodzi o konstrukcję samochodu, zadziałała też klatka.
Ciężka noc dla naszych mechaników. osiem godzin pracy non-stop. Skończyli punktualnie o czwartej rano, a pierwsza załoga się startowała czwarta dwadzieścia. Także pechowy był ten wczorajszy mm, nasz wypadek, akurat z nocy z wczoraj na dzisiaj, ponieważ dzisiaj jest najdłuższy etap, siedemset ponad kilometrów, z czego czterysta pięćdziesiąt to jest sekcja sportowa.
Nawigacja dakarowa jest zupełnie na innym poziomie niż w rajdach cross country. Jest wiele śladów, nie wiadomo, którą drogę wybrać. Dużo zależy od intuicji, doświadczenia. Oczywiście pomaga elektronika. To jest elektryczny robuch, to jest komputer, który przelicza mi prędkości średnie. E, tutaj mamy haldę, która mierzy nam metry, metromierz po prostu. No i urządzenie, które daje nam poczucie jako takie bezpieczeństwa. Organizator dzięki temu wie, gdzie się w danej chwili znajdujemy. Pomagają urządzenia, ale ogarnąć to wszystko i jeszcze przekazać kierowcy, żeby trafił w prawidłowy ślad i pojechał ścieżką jak należy, naprawdę jest to bardzo trudna sytuacja, bardzo trudna.
Etap jedenasty przeszedł do historii. Jutro będzie etap dwunasty i koniec rajdu. Dzisiejsza jazda była u mnie pod hasłem chłodna głowa, czyli jechać swoje, ale nie ryzykować za bardzo. Już za daleko jesteśmy od startu, a za blisko mety, żeby pozwolić sobie na jakieś głupie błędy. Tak dzisiaj przyjechaliśmy czysto. Tempo może nieco niższe niż mogłoby być, ale ten cel główny przyświecał najbardziej i to zostało zrealizowane. A dzisiaj etap troszkę łatwiejszy niż wczoraj, ale też na wykończenie samochodów, pewniej psychiki ludzi, a zwłaszcza opon. Parę kapci było na trasie, bo po takich kamulcach nas puścili, że naprawdę trzeba było bardzo uważać, albo mieć po prostu bardzo dobre opony, które wytrzymają takie uderzenia.
Jesteśmy na mecie Dakar Classic dwa tysiące dwadzieścia cztery. To jest coś nieprawdopodobnego.
And now for the podium in the classic Toyota Land Cruiser, we have the Toyota Team Classic, Michał Hor- Horodeński and his co-driver, Arkadiusz Salinski. Major shout out to them both for finishing Rally Dakar.
معنا على المنصة فريق تويوتا الكلاسيكي مع السائق البولندي.
To były dwa ciężkie tygodnie dobrej jazdy, dobrej przygody, nowych relacji, wspaniałych wspomnień. Przy okazji mamy dobry wynik na mecie, ale najważniejsza jest meta. Cieszymy się, że tu jesteśmy. Dziękujemy wszystkim, którzy pomogli nam w realizacji tego celu.
Wiedzieliśmy, że startujemy w najtrudniejszym rajdzie świata, ale to, co się działo przez te dwa tygodnie, przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. Każdy dzień to była po prostu walka. Walka o przetrwanie. Uczyliśmy się wszystkiego na bieżąco, z dnia na dzień, poprawiając nasze wyniki. Po drodze mieliśmy przygody, jak każdy, ale na końcu jest sukces. Mamy podium w debiucie w Dakarze Classic dwadzieścia cztery.
Miałem do was przyjechać na motocyklu. Ostatecznie musiałem do was przyjechać, bo w Iraku musiałem zawrócić. To wróciłem do Polski na motocyklu, przyleciałem samolotem. No ale cel jest taki, żeby zdobyć podpisy wszystkich Polaków.